Dzień dobry Państwu, kolejny event z P S A. No i zacznijmy sobie od tego, wiemy, że mamy Collector Box z legendami, zaraz sobie przyjrzymy się tym legendom. Ale wejdźmy najpierw Online Information i zobaczmy, czy coś tutaj jest spektakularnego. Legendy, Milan, e, to jest chyba Inter, Lombardia, jak dobrze kojarzę. Serie A, Team Challenge, Team Strength Challenge, League Challenge, ok, zaraz sobie do tego przejdziemy. E, This week's Matchday Overview, czyli mamy... A, po prostu Serie A, ok. Um, no i dziękujemy za to, że jest ten Festive Campaign. Um, I od teraz, od tego tygodnia przez trzy następne uh, w sumie będziemy mogli zdobyć dwa tysiące dwadzieścia jeden myClub Coinsów. Każdego dnia um, um, każdego dnia jak się zalogujemy, zaraz, nie rozumiem. Log in every day during round one of the free campaign. Aha, czyli w zależności od tego, jak często się będziemy logować, to będziemy dostawać takie nagrody. A, i tu mamy wypisane, co, co kiedy, co kiedy dostajemy. Dobra, teraz już rozumiem. Um, no dobrze, czyli po prostu logujmy się codziennie, bo będzie e, znowu za darmo będą nam dawać zawodników. Um, aha, że możemy e, też wołtować na M V P e, w Serie A, ok. Hmm. Tutaj mamy a propos eFootball Points. Znowu się zorientowali, że był jakiś problem, niesamowite, prawda? Um, no i że wszyscy... Zaraz, moment. Aha, dobra, okej. Czyli podejrzewam, że ci, co nie dostali tych dziesięciu tysięcy, teraz dostają. E, no bo przecież to by było głupie, gdyby ci, co dostali te dziesięć tysięcy, też dostawali, nie? E, teraz je znowu, ale <laughs> przekonajmy się. Mm, aha, dostałem Pedro, pewnie Futura, okej. I dostałem pięciogwiazdkowego skauta z Bayernu Monachium. Ale zaraz wam coś pokażę, bo oni napisali, że wysłali dziesięć tysięcy, nie? Swoją drogą, e, ten event się pojawia w poniedziałek i tego samego dnia macie też odcinek z myCluba e, z otwierania paczek. Będziecie, e, mo-, możecie sobie zobaczyć tam, tylko potrafiałem. I teraz zobaczcie, ja mam dziesięć tysięcy, aha, to się zgadza, tak, bo jakbym chciał mieć, jakbym chciał mieć kolejne dziesięć tysięcy, to bym musiał się zalogować tam na telefonie czy gdzieś tam, nie? Jak dobrze kojarzę. Um, czy to tak działa? Nie, wydaje mi się, że na początku mieliśmy więcej tych eFootball Pointsów. To czemu ja mam tylko jedenaście tysięcy? A na, na nikogo nie wydałem, tylko na lewego, żeby nie było, więc powinienem mieć teraz około dwunastu, trzynastu, dwanaście tysięcy siedemset powinienem mieć, nie? Nie wiem, dziwne, dziwne. Chyba że tylko, chyba że jest wszystko ok. Ja nie wiem, ja tak średnio mnie w sumie interesują te eFootball Pointsy, powiem wam na razie. Dobrze, to co? Przejdźmy sobie do, um, do naszych agentów. To Collector Box. Zacznijmy od tego, bo tutaj mamy pewną legendę, która się pojawia chyba po raz pierwszy. Um, więc może od niej sobie zacznijmy. I to jest pan Zaraz, moment. Co tu się dzieje? Czy są jeszcze jakieś legendy, które są złote? Bo to nigdy nie wiadomo. Nie ma. Dobra, no to wracamy do góry. Zobaczmy. To, mo to może po kolei. Nakamura, dziadostwo totalne, nie polecam nikomu. Eee, no widzicie po jego statach, to jest taki trochę Pirlo, nie? Mm. A ile on ma leveli? No, nie, lipa straszna. Morientes, też dziadostwo, ale ponoć się fajnie ustawia w ataku, tak? Tak ludzie mówią na mieście. Um, ale nie grałem, no i w statystykach to jest totalne dziadostwo, też nie polecam. Pires, no nawet daje radę, ale te trzy legendy są po prostu słabe. On jest najlepszy z tych trzech, ale jest też, też bez szału. To dla tych, dla fanów Arsenalu myślę, że akurat... O, i właśnie zaraz sobie przejdziemy do Guardioli. Arszawin już prędzej, Arszawin już prędzej. E, ponoć jest całkiem fajny, ponoć jest dosyć... E, znaczy to, że jest szybki, to widać, ale że e, z racji, że ma hole player, można i na M F-ie go spróbować. Mm, te low pass, a ma, ma chociaż jakieś skille do podań? Nie ma. No to nie, to raczej skrzydło. To raczej skrzydło i... No i wyboostować go, wyboostować i myślę, że wtedy będzie, będzie użyteczny. Dobra, pokażcie mi go, trzydzieści jeden leveli. Okej. To jest D M F, który ma Defensive Awareness sześćdziesiąt dziewięć i Ball Winning siedemdziesiąt. To jest D M F, który ma większy Offensive Awareness od Defensive Awareness. Co wy jesteście jacyś pijani w tym Konami? Co tu się dzieje?
Wrestling feelings
No, no, wytłumaczcie mi to. Koleś ma lepsze statystyki ofensywne niż defensywne. D M F, Guardiola.
in tear-stained bed sheets till I don't feel the
Co, co tu się dzieje? On ma finishing większy od swojej agresji. What the fuck?
I'm still a kid, I'm
No to to jest jakaś masakra, powiem wam. No to to w ogóle bezużyteczny koleś jest.
kid.
Co oni to dali? No przecież... A zresztą, co ja wam będę tłumaczył? No D M F, który ma takie statystyki defensywne, już pomijam ten jego speed, bo to już wiecie. Ale masakra, dobra, myślałem, że to będzie coś wartego uwagi. No powiem wam, że te legendy to, to jest, to jest jakiś bullshit trochę na razie. Um, Low, o, to jest pierwsza, która jest taka bardziej konkretna. Ja nim grałem w zeszłym roku, byłem zadowolony. Trochę specyficzny rodzaj grania, polecam grać fałszywą dziewiątką na tym kolesiu, e, bo naprawdę daje radę i bardzo, bardzo dobry ma finishing. Ten kicking power słaby, dlatego raczej próbujcie nim, raczej próbujcie nim e, już takie akcje, wiecie, raczej z daleka nie uderzać, bo, no bo raczej nie dokopię, nie? Ale, ale generalnie obie nogi ma, jest git. O, Maldini. Kolejny koleś, którego już jak ktoś nie ma, to warto. Jak go wyboostujecie, jest bardzo, bardzo dobry. Um, ma bardzo fajne animacje i to pamiętam z zeszłego roku i to dużo robi. To po prostu dużo robi. Ja nim grałem zawsze na tym bocznym C B ku. Jak widzicie, on ma wytrenowane wszystkie pozycje, nawet bocznych pomocników, więc, e, więc można spokojnie go tam ustawić i dać mu defensive i będziecie mieli takiego bocznego C B K. Nedved jest przewkurzającym dziadem. On ma tylko agresję osiemdziesiąt dwa, ja nie wiem, jak to działa, ale na boisku on po prostu się wpiernicza w moich zawodników i im zabiera piłki. On nie ma w ogóle ball winning, ale ma tą agresję cholerną i to jest tak wkurzające. Polecam. Świetny box to box. E, na C M F-ie nim grać, nie na boku. Na C M F-ie. Super jest. Van Basten. E, ja mam wersję future'ową, więc na pewno no to jest, wiecie, troszkę, troszkę co innego, ale jak już dojdzie do strzału, to jest pozamiatane. Świetny finishing ma, um, ale jest trochę toporny. No balans sześćdziesiąt siedem to boli, po prostu to boli i no trzeba się trochę nauczyć nim grać, ale są, są lepsi napastnicy. No i Kan tak samo, są lepsi bramkarze, chociaż z Kanem to bywa tak, że on ma mecz, w którym łapie niesamowicie, a ma mecz, w którym po prostu wystarczy piłkę podrzucić nad nim i on nie doskoczy, nie? Bo ma jumpa siedemdziesiąt sześć. Bierzcie to pod uwagę. Więc um, no z tej paczki to na waszym miejscu próbowałbym wyciągnąć Nedveda, Maldiniego i może Lowa. Nedved, Maldini, może, może Low. I, i naprawdę na tym bym poprzestał słaba. Ja nie będę... Zresztą wiecie co? Dobra, otwórzmy jedną. Standardową, jedna paczuszka.
Baby, it's never too late.
No, legend jak mrówków. Ale może się ktoś dobry z czarnej piłki trafia. Może... Nie, Kante nie. Bo wiecie, do Chelsea bym go potrzebował. E, złota, Buffon. O, no to... Kurde. Niby legenda się trafiła, nie? <laughs> Ale, ale to jest mój trzeci Buffon chyba. To zaraz go sobie wymienimy na jakiegoś złotego dziada. Ty. Zaraz pójdziemy i zrobimy trade'a. E, dobra. To tak, weźmy tego Pedro. I wrzućmy go na przepał, bo podejrzewam, że tylko do tego się będzie nadawał, chyba że nie wiem, co mu zrobili. osiemdziesiąt pięć, no to na pewno zaszalejmy. Tutaj, e, no spo-, spójrzmy sobie na niego. Akceleracja, speed, no całkiem ok. Podkręcenie, kontrola, tight possession słabe. Um, balans, no mogłoby być lepiej. Słabsza noga akurat spoko. Ne, może na czterech gwiazdkach, ale ja takich piłkarzy nie zbieram. Ja na czterech gwiazdkach mam Odegaarda dziewięćdziesiąt dwa i, i to mi wystarczy absolutnie i Havertza, nie? Także jakby, no tak średnio bym powiedział. Dobra. I teraz sobie zobaczmy Milan i Inter. Zacznijmy od Milanu. Tak. Sele Makers, nie wiem, jak go się czyta. czterdzieści siedem, czterdzieści jeden leveli. Szybki, jak na skrzydłowego przystało. Pinpoint crossing, spoko, to się przyda, ale nic poza tym. Gościu ma, przypominam, jakiś, patrzcie teraz na to, jakiś Sine Mikers, jakiś prawy skrzydłowy z Milanu. Mówię jakiś, bo nie oglądam Ligi Włoskiej. Ale jakiś w stosunku do tego, do kogo go porównam, ma lepszy defense na wszystkich statystykach niż Guardiola D M F. No co oni w tej Japonii jacyś, kurczę, naprawdę są pijani totalnie już, że Guardiola D M F ma gorsze statystyki defensywne niż jakiś prawy skrzydłowy z Milanu?
Nie ogarniam tego, słuchajcie, no to jest, to jest masakra, nie? To jest po prostu masakra. Um, no i co my tu mamy? Pff, wiecie co, no jakby go wyboostować, to będzie super szybki, ale ma mało skilli, więc cztery gwiazdki. Salabria. Za wolny na prawą obronę, od razu mówię. A może gdzieś jeszcze grać? Nie, no to lipa. Kessie, o i to może być całkiem ciekawy koleś, bo on jest box to boxem. I ma dosyć wyrównane statystyki, ale jest trochę mułowaty, ale jest futurem, więc może nie będzie aż tak mułowaty, więc dałbym mu szansę. Ma fajne skille, wyboostować, ale forma cztery na osiem, no to jest coś, czego bym się obawiał. Jak będzie w formie, to go wtedy wrzucać. O, i ten koleś może być dobry. osiemdziesiąt sześć na starcie, a, już, a, a ma czterdzieści leveli i już jest mega szybki. E, kicking power i finishing mu spokojnie o pięć do góry skoczą. Ma super suba, to może być bardzo fajny koleś. I jego, jego, bym, jego bym wziął chętnie. Kjaer. On jest wolny. No i właśnie. Gruby też za bardzo nie jest, no raczej lipa. Cza-, Çalhanoğlu tak zwany. <laughs> Çalhanoğlu, który ma świetne stałe fragmenty e, gry, czyli tym samym świetne strzały i podania. A M F. A M F tylko i wyłącznie i myślę, że będzie dawał radę, zawsze dawał radę na tym A M F-ie. Donnarumma, jeden z lepszych bramkarzy, wyboostować i możecie z niego zrobić koksa. E, co roku jest mega, jest wysoki, świetne statystyki, dużo leveli. No i Ibra, czyli target man, e, który biegać nie potrafi, ale strzały ma świetne, e, no i zastawiać się potrafi, tak? Więc z tej paczki powiem wam, że tak, Çalhanoğlu, ten Rafael, Rafael Leao to jest taki gość, którego bym chyba najchętniej wziął stąd. Um, no ale mamy jeszcze Inter i tu obawiam się, że będzie trochę lepiej. No właśnie. Dobra. Gagliardini. Destroyer. Ok. To jest Destroyer na C M F-ie, który ma statystyki box to boxa. Nie wiem, co o tym myśleć, ale bym go sprawdził na czterech gwiazdkach, jak go traficie, bo to może być ciekawy koleś. Bastoni. O, i to może być dobry. czterdzieści leveli. Patrzcie już, ile ma speeda i akceleracji, jaki ma defense. Physical contact. sześć na osiem forma, metr dziewięćdziesiąt, Destroyer. Kurde, dawać go. Interception mu dorzucić i możecie nim grać. Hakimi, mega szybki prawy obrońca. Często jest w formie z tego, co widziałem. E, chociaż ma pięć na osiem, ale często, często widywałem go, jak graliśmy ostatnio w kopach, to prawie zawsze miał strzałę w górę. Może akurat się taki tydzień trafił. Um, defense trochę słaby, ale ma trzydzieści siedem leveli do góry, masa skilli. No tylko, że te skille bardziej ofensywne, ale mimo wszystko grałbym nim na, prawą, na prawej obronie, bo on jest za słaby do ataku ze swoim, e, ze swoim dribblingiem, żeby coś tu działać. Podboostować i myślę, że będzie dobry i dołożyć interception. Perisic, Um, obie nogi to jest mocne i super sub. I ja bym go wrzucał na waszym miejscu jako super sub na atak, na, na C F A. Vidal. On będzie wolny, ale on ma agresję dużą, no właśnie. I ma fa bardzo fajne skill. Vidal zawsze był bardzo mocny, tylko właśnie w tym roku jest trochę wolniejszy, ale mimo wszystko dałbym mu szansę, to jest... Destroyera mu też dali, okej. Um, dałbym mu szansę, uważam, że, że może być całkiem dobry. Martinez jest bardzo dobry w tej gierce, bo jest szybki, bo jest zwinny, bo ma bardzo dobre wykończenie. Um, polecam sprawdzić. Ale znaczy bardzo dobry, wiecie, no może przesadziłem. Je, jest dobry, okej. Takie powiedzmy osiem i pół na dziesięć, Ta, ta, tak bym go określił. Handanović za to. Moim zdaniem jeden z lepszych bramkarzy. Naprawdę. On, on prawie zawsze broni solidnie, a czasami wam wyłapie takie rzeczy, jak jest w formie, że w szoku będziecie. Więc jego polecam. No i Lukaku, o, jeszcze na formie A. No, jeden z szybszych, grubych, wielkich napastników, czyli dziewięćdziesiąt siedem physical contact i dziewięćdziesiąt speeda, do tego osiemdziesiąt dziewięć kick power finishing. Um, no i to chyba powinno wystarczyć. Czyli Lukaku główna gwiazda. Oprócz tego Bastoni, um, myślę, że Vidal też i Martinez warte uwagi, Hakimi tak samo. Tych, tą trójkę bym postawił na równi, a reszta i Handanović też. No to, to, to zdecydowanie, zdecydowanie. Tutaj Lukaku, tamten Leao i myślę, że macie taki duet napastników, że, że lepszego nie trzeba. Zobaczmy, luknijmy jeszcze na moment na, na coś, co się zwie. Challenge. Zaraz, nie match day. Challenge, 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 challenge. Kurczę, no teraz będzie mi wczytywać godzinę, cholera jasna. Dajcie wy mi spokój. Dajcie wy mi spokój. No, sy... Oh my god. Kurde, Dziuba z Cruyffem mi tutaj atakują. Ja mam w ogóle sześćdziesiąt renewal ticket. Ja wczoraj się zorientowałem, że ja w ogóle z tego nie korzystam. Patrzcie, ile ja pieniędzy mogę zaoszczędzić. Um, na moje dwie gwiazdy tutaj są pieniądze za was. E, wczoraj miałem dobrą pasę, wygrywałem, miałem chyba nie wiem, który mecz, ósmy, dziewiąty pod rząd, osiem, dziewięć miałem pod wygranych pod rząd. No i tak sobie grałem przy okazji, jak sobie oglądałem sesję Filipa i trafiłem na przeciwnika, z którym wygrywałem dwa zero i w drugiej połowie e, nastąpiła pewna rzecz, to znaczy ja ją wrzucę na Facebooka w tym tygodniu. Em, to znaczy leciała górna piłka do Czecha, w ogóle poza bramkę. Ona nie leciała w bramkę ta piłka, żebyśmy, ona leciała obok słupka tak z metr. I Czech ustawił się w tym miejscu, wiecie, żeby ją w teorii złapać, nie? O, i nie mamy Rocky Challenge, czekajcie, to co tu jest do wygrania? O, special, o, to sobie zrobię, to sobie zrobię, bo to aż dziesięć jest. A, czyli nie mamy, nie mamy legend, no bo dali Collector Boxa, okej. No i Czech oczywiście zamiast złapać piłkę, to e, wypiąstkował ją do góry przed bramkę i się przewrócił. No i mój przeciwnik podbiegł napastnikiem i strzelił do pustej bramki. Um, pięć minut później wyrównał na dwa dwa.
I do końca meczu miałem jeszcze chyba z trzy sety sam na sam i żadnej nie mogłem trafić. W tym raz objechałem bramkarza Rummenigge i co prawda to był strzał z kąta, ale nikt go nie atakował, bo objechałem bramkarza Rummenigge w formie futurem, znaczy Iconic Moments, i nie trafił do pustej bramki. Technicznie. Strzeliłem technicznie w stronę bramki i on trafił obok, ale nie obok, że padło za linię boczną, tylko tak, że ona poleciała wzdłuż jakby linii, wiecie, o co chodzi. No i tak oto skończyło się to remisem. <laughs> Także tak wyglądała moja passa w myClubie. Jak ja już to zobaczyłem, to okej, mówię, dobra, już dla dzisiaj wystarczy. <laughs> już, już mi wystarczy myCluba, zresztą możecie sobie to zobaczyć, to jest właśnie ten remis. <laughs> Także mój przeciwnik musiał mieć niezły ubaw z tego meczu. No, to tyle. Chwalcie się trafami, no i ten Guardiola to jest jeden wielki żart. Trzymajcie się. Hej, hej.
You serious?